Hej! Mam dla Ciebie dzisiaj super ćwiczenie, które przetestowałem setki razy na różnych lotniskach, w różnych miejscach. Moim ulubionym zawsze było <laughs> do tego ćwiczenia lotnisko. Gdy wychodzicie już, <laughs> samolot wylądował, no i wychodzicie z samolotu, przechodzicie przez odprawę, no i już jest ta szyba i czekają na was znajomi, czy tam ktoś na was czeka, rodzina, czy ktoś, kto po prostu wie, że przylecicie. No i wy wychodzicie. No i ja zawsze stałem po drugiej <laughs> stronie, czekając, że ktoś niby przylatuje. Akurat jak jechałem gdzieś z jakąś koleżanką, czy z kolegą na lotnisku. No i zaczynałem wymachiwać rękoma do obcej osoby, mówiąc na przykład ciociu, ciociu. No i reakcje <laughs> były różne. Mówiłem to tak przekonująco, że faktycznie ta osoba <laughs> myślała, że jest ciocią albo po prostu kimś z rodziny. Reakcje były tego typu, że no oczywiście ta osoba już szła naprzeciwko mnie, no i ja wystawiałem ręce, albo ją obejmowałem, mówiłem ciociu, <laughs> albo się uśmiechałem i mówiłem po prostu, że jesteśmy z rodziny, czy cokolwiek takiego. Pomysłów jest wiele, to wasza <laughs> inwencja twórcza, wierzę, że jest wielka. Ja zawsze mówiłem ciociu. Spotkałem się z różnymi reakcjami. Jedne panie obchodziły mnie szerokim łukiem i wielokrotnie byłem zaskoczony, bo wiele kobiet się przytuliło do mnie. Starszych, różnych, ładnych, brzydkich. To akurat nie jest istotne w tym momencie, ale przytulały się, bo faktycznie <laughs> myślały, że albo ciocia, albo rodzina, albo ktoś inny. Przetestujcie to ćwiczenie. No jedna pani to była całkowicie oburzona oczywiście, więc <laughs> do wieczora aż spoglądała na pewno z takim, że jakiś wariat czy ktokolwiek. Reakcje są od jedynki do dziesiątki wszechstronne. Ale tak proste, tak banalne i tak zabawne ćwiczenie da wam przede wszystkim trochę luzu, trochę uśmiechu na twarzy i na pewno delikatnie przesunie waszą granicę waszej pewności siebie, a to w przyszłości, jeżeli to przetestujecie, takie ćwiczonko setki razy, to gwarantuję wam, że na pewno wpłynie na was bardzo korzystnie przy różnego rodzaju podejściach do kobiet. Hej!